Witajcie na kanale Dla Ciekawskich Shopping. Tym, którzy oglądają nas po raz pierwszy, wyjaśniamy, że znajdziecie tu produkty w stylu gwiazd i najciekawsze okazje zakupowe, a linki do produktów znajdziecie zawsze w opisie filmu. Dziś odcinek poświęcony stylowi Julii Wieniawy, obecnie chyba jednej z największych młodych gwiazd. Jej Instagram śledzi 1 400 000 osób, więc nic dziwnego, że wszystko, co założy Julia, staje się hitem. I dlatego mamy dla Was dziś rzeczy, które pokazała w sieci. Zestawienie otwiera oszałamiająca biała suknia tuba. Zaraz wieczorowa suknia z AliExpress? A czemu nie? Polki coraz chętniej kupują szyte na miarę kreacje z państwa środka, które w naszym kraju kosztowałyby kilkakrotnie więcej. Ta suknia to tuba, nieco bardziej fantazyjna niż minimalistyczna wersja Julii. Z przodu zdobi ją niezwykłe drapowanie. Biały już dawno przestał być zarezerwowany tylko dla panien młodych i gwiazdy bardzo chętnie i często wybierają ten kolor na czerwony dywan, również dlatego, że stanowi doskonały kontrast. Przyznać też trzeba, że białe proste suknie wyglądają naprawdę jak piękne rzeźby. Suknia z oferty nie występuje jednak tylko w bieli, można ją uszyć w wybranym przez siebie kolorze. Rzecz kolejna to zwiewna biała bluzka. U Julii jest to wersja z falbankami na ramionach, elastycznymi mankietami i powlekanymi tkaniną guzikami. Mamy dla Was bluzkę również w romantycznym stylu z falbankami w białym kolorze. Julia z pewnością wyglądałaby w niej równie pięknie. A może tak okulary przeciwsłoneczne w stylu Julii? Tu znajdziecie bardzo podobne, jeśli chodzi o kształt. Jeśli kogoś ciekawią te za duże na Julię buty we wzór sierści dalmatyńczyka, to spieszymy z odpowiedzią. To Burberry, hitowy obecnie model. Dlaczego na Julię są takie duże? Odpowiedzi jest kilka. Albo je wypożyczyła, albo dostała, albo zamówiła nietrafiony rozmiar. Julia pokazała, że biała marynarka świetnie wygląda z jeansami. Idealną znajdziecie w Reserved. Jest bez zapięcia i wykonano ją z miękkiej, niekrępującej ruchów dzianiny. Do jeansów i białego żakietu na pewno pasować będzie czarna, niewielka torebka. Julia ma na sobie torebkę Gucci, my znaleźliśmy tańszą wersję. Jest pikowana, podobnych rozmiarów i na pasku. Co więcej, wykonana z prawdziwej skóry. To, co można powiedzieć o Julii patrząc na jej Instagram, to fakt, że kocha markowe torebki. Tu widzimy ją z torebką Diora. Mamy jednak torebkę o bardzo podobnym kształcie, ale zamiast charakterystycznych literek D ozdobiona jest pepitką. Jeśli ktoś nie lubi wzorów, ten sam model torebki można dostać w wersji ze skóry naturalnej. Dostępne są w kilku kolorach, a klapę zdobi ozdobne przeszycie. Na tym samym zdjęciu widzimy Julię w długim jeansowym płaszczu na baranku. Znaleźliśmy bardzo podobny. Jest również wykonany ze spranego jeansu, choć można wybrać też wersję ciemniejszą. Ma oryginalny, przedłużany fason. Jeśli ktoś zamiast jeansu woli coś bardziej oryginalnego, oto różowy płaszcz ze sztucznego futra typu teddy. Julia wybrała bardzo nasycony kolor i taki też znajdziecie w prezentowanej przez nas ofercie. A dla fanek klasyki też coś inspirowanego Julią. Prosty, wiosenny płaszcz w kolorze wielbłądziej wełny. Bardzo podobny znajdziecie na przykład w Reserved w najnowszej kolekcji. Dostępny jest też w kolorze błękitu i szarości.
Ostatnia rzecz w naszym zestawieniu jest chyba rzeczą najpiękniejszą. Długa suknia z tiulu z gorsetową górą, w której Julia wystąpiła na sesji plażowej. Suknia z AliExpress ma haftowaną górę i długi dół z trenem. Na stronie z ofertą znajdziecie wideo, na którym można zobaczyć ją w całości, bardzo dokładnie. I to już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że odcinek spodobał się Wam. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do usłyszenia, cześć!